Z rozkazu cesarza Nilgardu, zamordowanie rannych, kradzież, ludorzerstwo. Jesteś niniejszym skazana na śmierć przez powieszenie albo tortury. No. Nie mieszaj się. Bierz nagrodę i jedziemy. Pomóżcie! Wiedziałem, że wieźminy nie pogardzą cesarskim złotem. Ciężkie polowanie? Bez wątpienia cięższe niż wasze. Zło jest złem. Mniejsze czy większe. Nie ma różnicy. A suka gryzie! Ciągaj, zrobimy to po mojej! Podoba ci się, Szmato! Matka widać! Zębijmy mi! Da. Zembi, Jak to ocenić? Czy to w ogóle możliwe? Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać wcale. Tylko szybko, Geralt. Co jest? Zamknij oczy. Brać go! Co ty robisz? Zabijam potwory.